Nieważne, czy jesteś w autobusie, pociągu, czy na wakacjach. Najważniejsze transmisje sportowe masz teraz na wyciągnięcie ręki. Pobierz darmową aplikację T V P Sport. Link znajdziesz w opisie.
Przy naszym mikrofonie Bartosz Bereszyński. Bartosz, to był ostatni tak poważny sprawdzian, jeśli chodzi o klasę rywala przed mundialem. Czy ten mecz pokazał, jak daleko nam do, do tych najlepszych na świecie?
Na pewno dzisiaj tak. E, nie ma co ukrywać, że ten mecz był zdecydowanie pod dyktando Holendrów i, i nie ma co się dzisiaj tutaj oszukiwać. Było parę chwil w drugiej połowie, szczególnie na początku, gdzieś coś stworzyliśmy, natomiast no, parę chwil w, przez dziewięćdziesiąt minut to jest zdecydowanie za mało. E, ciężko mi teraz też coś powiedzieć na gorąco. E, na pewno, na pewno dzisiaj lekcja. Za, za kilka dni mamy kolejny mecz z Walią i, i, i trzeba do tego podejść zdecydowanie lepiej. Na pewno klasa zespołu też będzie inna, tak jak to zostało powiedziane. Holendrzy na pewno są mocniejsi od Walijczyków. E, natomiast my dzisiaj z tej lekcji musimy wyciągnąć wnioski i, i tylko to nam dzisiaj pozostało.
Trzeba Holendrom oddać, że szczególnie w tych sytuacjach zakończonych bramkami, no zagrali rzeczywiście wszystko w tempo, wszystko tak, jak powinno to wyglądać.
No tak, skuteczność na pewno była bardzo ich mocną stroną dzisiaj, bo wiadomo, prowadzili grę, natomiast też w pierwszej połowie nie, nie można powiedzieć, że oni stworzyli jakieś wielkie sytuacje, wiadomo, jedna chyba Blinda, który tak gdzieś zamknął sytuację i nieczysto trafił w piłkę, później gol. Na pewno ta skuteczność była po ich stronie, ale, ale nie ma co tutaj e, dużo mówić, no zdecydowanie lepsi.
W Walii, wiadomo, jedziemy po punkt co najmniej, bo trzeba zostać w Lidze Narodów w tej najwyższej dywizji.
No tak, oczywiście, no zawsze, zawsze się gra po zwycięstwo, ale my też musimy sobie dzisiaj przeanalizować to spotkanie i wyciągnąć z tego wnioski i konsekwencje, no bo, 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 bo dzisiaj, tak jak już to zostało wspomniane, dzisiaj byliśmy drużyną gorszą i za kilka dni chcemy być tą drużyną lepszą i, i, i nie ma za dużo czasu.
Piotrek, ciężko po takim meczu powiedzieć cokolwiek do, dobrego. Ty może zostaniesz takim wspomnieniem kilku dobrych twoich zagrań, niezłych akcji z jednej strony, a pewnie z drugiej strony z żalem, że, że bramka po żadnej z tych akcji nie padła.
Nie no, ja uważam, że <laughs> kilka rzeczy było dobrych, nie, nie tylko te złe. Dostaliśmy bramkę na dwa zero w najlepszym naszym momencie, także to nie mogło się przydarzyć. Później troszkę odpadliśmy i ten mecz już tak się potoczył do końca. Uważam, że było kilka dobrych kontrataków, kilka dobrych akcji pozycyjnych, także pozytywów kilka jest. No, wiemy, z kim graliśmy. Jest to jedna z topowych reprezentacji i trzeba uznać ich wyższość, ale też nie wiadomo, jak dużo sytuacji sobie nie stworzyli.
To, o czym mówisz, ten dobry fragment gry, to przede wszystkim początek drugiej połowy, kiedy troszkę wasze ustawienie się zmieniło. To między innymi twoim zdaniem była przyczyna tego, że, że, że ta gra lepiej się układała w tym akurat y, fragmencie meczu?
No, w tym fragmencie meczu na pewno tak, dobrze to wyglądało, no ale w pierwszej połowie kilka akcji też stworzyliśmy, po których e, oddaliśmy strzał, czy, czy zabrakło ostatniego podania i te akcje by, by, by były wykończone tak, jak powinny by być wykończone, ale tak jak mówię, nie wszystko było źle, było kilka fajnych, dobrych akcji, z których na pewno musimy, musimy ich więcej robić na mecz, bo, bo mamy na tyle umiejętności, na tyle dobrą kadrę, żeby, żeby z takimi rywalami grać jak równy z równym.
Takie mecze nie muszą się twoim zdaniem zdarzać, nie wiem, co tydzień, codziennie.
Jesteście w stanie podjąć wyzwanie w meczach z taką drużyną jak Holandia?
Tak, no uważam, że tak, no wiadomo, jest to jedna z najsilniejszych reprezentacji, ale ee, uważam, że w kilku momentach pokazaliśmy, że potrafimy grać w piłkę, stąd stworzyliśmy groźne akcje. Myślę, że w kilku akcjach trzeba było po prostu lepiej się tylko ustawić i Holendrzy zostawiali też sporo wolnego miejsca i nie były te miejsca może zbytnio dobrze e, zajmowane i stąd te akcje niektóre e, nie były napędzane tak, jak powinny być napędzane, ale to na pewno w materiale pomeczowym mm, trener wraz ze sztabem zauważą i, i w kolejnych meczach będzie to już lepiej wyglądać.
Przyznasz, że Holendrzy no, grali jednak dosyć szybko, dosyć swobodnie się czuli tutaj na Stadionie Narodowym, na stadionie, na którym no, wy tutaj zazwyczaj dosyć mocny opór stawialiście rywalom.
Tak, tak, mają świetnych zawodników, każdy <laughs> praktycznie technicznie na, na bardzo wysokim poziomie, piłka im nie odskakuje, każdy i potrafi prowadzić i wie kiedy z pierwszej piłki, wie kiedy przyjąć, wie kiedy poprowadzić, także świetna, świetna reprezentacja na pewno jest to, tak jak powiedziałem, jedna z najlepszych w Europie, jak nie na świecie, na pewno będą się liczyć, ale na pewno coś dobrego wyciągniemy z tego meczu.
Jest szansa, żeby tych akcji dobrych, ofensywnych było więcej. Mecz z Walią, który okazuje się, że będzie dla was takim małym finałem, bo Walia dzisiaj też punkty straciła.
No, no to tak, na pewno w tym meczu będziemy chcieli prowadzić grę i stworzyć jak najwięcej sytuacji, jak najwięcej kończyć te akcje bramkami, tak żebyśmy ten mecz wygrali i żebyśmy się utrzymali w tej dywizji.
Spodziewałeś się, że będzie z ich strony aż taka dominacja i że tak wiele tych sytuacji będą w stanie wykreować?
Na pewno wiemy, że przeciwnik miał dużo jakości i myślę, że kluczowe były momenty, kiedy my traciliśmy piłkę, kiedy byliśmy otwarci i było widać, że mają dużo jakości, żeby szybko rozegrać i wykorzystać te otwarte przestrzenie. Myślę, że, że te dwie bramki pokazały to, że, że nie możemy, musimy być, że nie możemy tak tracić piłek, musimy być bardziej skoncentrowani w tym rozegraniu. Myślę, że też było dużo sytuacji w pierwszej połowie, kiedy wygrywaliśmy piłkę, odbieraliśmy ją, ale traciliśmy ją znowu za szybko i, i myślę, że musimy nad tym popracować. Niestety przeciwnik takiej jakości takie błędy wykorzystuje i, i musimy wyciągnąć wnioski, bo na Mistrzostwach Świata e, będziemy tylko z takimi drużynami grać i, i musimy być skupieni przez pełne dziewięćdziesiąt minut.
Czy zauważyłeś jakąś zmianę? No bo ona była. Zszedł Karol Linetty w przerwie, wszedł Arkadiusz Milik. Dobry początek tej drugiej połowy, dwie dogodne bardzo sytuacje. E, Czy ty z perspektywy linii obrony zauważyłeś, że coś ruszyło, że jest lepiej niż w pierwszej części?
Tak, zmieniliśmy ustawienie, przeszliśmy na dwójkę napastników, na pewno zaczęliśmy bardzo dobrze drugą połowę, wysoko atakowaliśmy, odbieraliśmy te piłki i, i ta, tego, czego brakowało w pierwszej połowie, czyli, czyli tego spokoju po odbiorze, dobrego podania, było to w drugiej połowie. Stworzyliśmy naprawdę dobre dwie sytuacje i, i w tym momencie, kiedy, kiedy czujemy werwę, kiedy atakujemy, tracimy bramkę po, po tak naprawdę Łatwym golu. Mamy piłkę, rozgrywamy, tracimy ją i, i jesteśmy otwarci, rozgrywają szybko. Niestety taka jest piłka na najwyższym poziomie, takie, takie sytuacje są wykorzystywane przez przeciwnika. Myślę, że, że musimy wyciągnąć z tego wnioski i, i w takich sytuacjach być, być po prostu bardziej skuteczni pod, pod bramką przeciwnika, bo mając przeciwnika takiej jakości, jedna czy dwie sytuacje to mogą być maks w tym spotkaniu. Niestety ich nie wykorzystaliśmy i, i straciliśmy kolejną bramkę. Także, także myślę, że dużo pracy przed nami, kilka dni na regenerację i, i musimy wywalczyć punkty w meczu z Walią.
Chcę jeszcze słówko na temat twojej współpracy z Kamilem Glikiem i z Jakubem Kiwiorem. To, że z Kamilem rozumiecie się bardzo dobrze, to jest sprawa oczywista. Natomiast Jakub Kiwior do was dołączył i dzisiaj też kilka razy dobrze zablokował. Jak ty oceniasz waszą współpracę?
Myślę, że e, najważniejsze jest, byśmy się komunikowali. E, Kuba to młody, e, inteligentny piłkarz i, i on rozumie piłkę, rozumie grę, e, nie boi się też grać, także, także myślę, że im więcej tych spotkań będziemy ze sobą grać, tym będzie to lepiej wyglądało. E, wiadomo, jakichś tych automatyzmów mimo wszystko troszkę brakuje, ale, ale z meczu na mecz będzie coraz lepiej i mam nadzieję, że, że w kolejnych spotkaniach będzie więcej tych lepszych momentów i, i na Mistrzostwa Świata będziemy w optymalnej dyspozycji.
Dziękuję bardzo.
Dzięki.
Mam takie zdanie, że miała dwie twarze, albo jedną twarz. Nieco sfrustrowanego Roberta Lewandowskiego, który mocniejszym podaniem starał się wymusić ruch na prawej stronie kolegi z drużyny, ale też podchodził w kierunku linii bocznej i rozmawiał z panem. To były takie już konsultacje w okolicach trzydziestej minuty. Czego dotyczyły?
Nie, to no, prostej rzeczy.
Czy
Holendrzy grali w ustawieniu trójką środkowych obrońców i dwójką wahadłowych, podobnie zresztą jak my, ale w momencie rozegrania przechodzili na czwórkę obrońców. My presowaliśmy początkowo na, na trzech środkowych obrońców, a później oni zmienili to ustawienie i Robert pytał, jak mamy teraz presować, kto ma pójść do pressingu. Zmieniliśmy to ustawienie na ustawienie trzy pięć dwa, czyli Robert był z Zielińskim tymi pierwszymi zawodnikami, którzy mieli dochodzić do pressingu. Jeden miał presować stopera, drugi odcinać podanie do De Jonga. Tak to miało wyglądać, a trzej pozostali pomocnicy, czyli Szymański, Zieliński i Krych, Krychowiak mieli grać tak, jak grać powinni w trójce, czyli presują bocznych obrońców i tylko tyle o tym rozmawialiśmy.
wspominał pan na konferencji przedmeczowej i w wywiadach, że chce wypróbować dwa ustawienia, że one są w grze. Dwóch napastników zagrało od początku drugiej połowy, zszedł Karol Linetty, a w pierwszej części grał Szymański i Zieliński. Czy mógłby pan pokrótce powiedzieć, dlaczego Karol Linetty zszedł, aż tak w pierwsza połowa się panu nie podobała?
Nie, to nie chodzi o dyspozycję Karola w meczu. Żeby przejść na dwójkę napastników, to trzeba poszukać zawodnika, którego można zdjąć z boiska i w tym momencie graliśmy na dwójkę środkowych pomocników, Krychowiak i Linetty, i stąd zdecydowaliśmy się zdjąć jednego. Grzesiek grał bardzo dobry mecz. Uznaliśmy, że, że Karol będzie mniej potrzebny w tym momencie, jeśli przejdziemy na dwójkę napastników i tylko dlatego była ta zmiana.
Czy martwi pana to jednak, jak Holandia wielokrotnie była w stanie dominować przez długie momenty naszą reprezentację przed mundialem?
Czy Nie powiem tak, że mnie to nie martwi. Na pewno spodziewaliśmy się takiego meczu, bo w Rotterdamie było podobnie, też długimi fragmentami gry biegaliśmy za piłką, mądrze się ustawialiśmy, tam strzeliliśmy dwie bramki. Tutaj mieliśmy dobrą sytuację, doskonałą sytuację, bo w podobnej sytuacji, w sytuacji Holendrzy strzeli bramkę. Niemal identyczna sytuacja, też takie dośrodkowanie przez pole bramkowe, oni skończyli to bramką, my nie skończyliśmy i to był kluczowy moment meczu, a to, że dłużej się będą przy piłce utrzymywać, tego się spodziewaliśmy, po prostu jakość tych zawodników daje im taką przewagę nad innymi zespołami. To nie jest tylko tak, że oni przeciwko nam grają w ten sposób, oni przeciwko wszystkim zespołom grają. Ja byłem na meczu, gdzie wygrali z Belgią pięć jeden i mecz też wyglądał w ten sposób, że oni dominowali, jeśli chodzi o utrzymanie przy piłce.
To teraz troszkę o linii obrony. Kamil Glik, Jan Bednarek. Czy to zmartwienie ewentualne, że on nie grał w ostatnim czasie, czy to, to, to spotkanie poniekąd sprawiło, że pan nabrał więcej wiary? Okej, z Bednarkiem jest wszystko okej. I jeszcze taką krótką ocenę Kiwiora. Po kolejny mecz raczej pozytywnie można ocenić.
Przede wszystkim ja patrzę troszeczkę inaczej na to wszystko. Pierwszy raz zagrała ta trójka ze sobą. Wcześniej nie grał Bednarek, Kiwior i Glik w jednym ustawieniu. Myślę tu o trójce stoperów. Ostatnie pięć minut w Rotterdamie tak graliśmy na trójkę, ale to już wynikało bardziej z tego, że ten mecz się tak układał, końcówka. Oni wtedy wpuścili wysokiego zawodnika, my żeśmy zdecydowali się na Glika. Dziś od początku cały mecz zagrała ta trójka pierwszy raz z sobą. Tych meczów do mistrzostw nie ma zbyt wiele, dlatego uznałem, że warto, żeby cały mecz zagrali, pomimo tego, że Janek nie gra w klubie, ale liczę na to, że już po zgrupowaniu reprezentacji zacznie regularnie grać i muszą grać ze sobą. Jeśli chcemy grać w takim ustawieniu, chcemy wykorzystać atut Nikoli Zalewskiego, bo widzimy, że z Recą mamy trochę problemów zdrowotnych. Ten mecz chciałem, żeby zagrał Reca, żeby mieć odpowiedź, czy to jest zawodnik, który nam pomoże na Mistrzostwach Świata. Tak się nie stało, drobny uraz. Z drugiej strony nie ma Matiego Casha, dzisiaj sprawdzaliśmy Przemka Frankowskiego, także no to cały czas jest plac budowy, ale to wynika z tego, że zawodnicy w klubach normalnie grają, często co trzy dni są urazy i musimy być na to gotowi.
Nikola, jakie zadania postawił przed, przed tobą trener przed pierwszym gwizdkiem? Jak miałeś się zachowywać na boisku na początku spotkania?
Po prostu wiedzieliśmy, że oni grają trzy pięć dwa i byłem jeden na jeden z, z Dumfriesem. Znam go bardzo dobrze, bo gra w Serie A, ale e, po prostu e, coś nam zabrakło e, z przodu. Jak przegrywaliśmy jeden zero, coś nam zabrakło. Nie strzeliliśmy bramki i, i taka, taka jest piłka.
Denzel Dumfries to jest szybki, bardzo dynamiczny i dobrze zbudowany prawy wahadłowy. Czy odczuwałeś problemy właśnie w pojedynkach z nim? Często byłeś faulowany.
Tak, po prostu trener powiedział mi, żeby się zastawić metr niżej, żeby nie dać mu e, miejsca do, do po prostu do, do ruchu i, i tak zrobiłem.
Czy czujesz, że ta pozycja, lewe wahadło, jest dla ciebie dobra, czy raczej szukałbyś sobie miejsca w reprezentacji nieco wyżej?
Nie no, teraz powiedzmy, że gram, gdzie trener mnie, mnie zastawia.
Czyli dobrze jest, dobrze jest.
Dobrze jest. Tak jest.
Natomiast w meczu z Holandią dobrze nie było. I jest to taki prognostyk przed Mistrzostwami Świata niezbyt pozytywny, jeżeli nie, nie powiedzieć, że, że marny. Co byś poprawił tak na już, na szybko?
No wynik na pewno.
Wynik?
E, z Walią na pewno jedziemy po trzy punkty, ale myślę, że nie zagraliśmy tak źle dzisiaj.
To co ci się podobało? W czym dostrzegasz pozytywów?
No na pewno e, mieliśmy dużo okazji, żeby strzelić bramkę na, na jeden jeden, ale po drugiej stronie straciliśmy od razu bramkę na zero dwa, czyli musimy coś poprawić i, i coś zrobić jeszcze lepiej.
Łatwiej ci się gra, kiedy masz przed sobą dwóch napastników, tak jak w drugiej połowie Arkadiusza Milika i Roberta Lewandowskiego, czy tak jak w pierwszej połowie, gdzie jest więcej ruchu w środku, Sebastian Szymański plus Piotr Zieliński?
Nie, na pewno, na pewno są dwa, dwa, dwa nastawienia inne, ale dobrze mi się grało w pierwszej i w drugiej połowie.
<laughs> Dobrze, bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo.